Pracowałam z tysiącami osób, nagrałam o tym milion rolek na Instagramie, a wymowa tych słów wciąż dla wielu osób jest trudna. Dlatego dziś nauczymy się wymowy 20 słów, które Polacy zazwyczaj wymawiają niepoprawnie. Bardzo Cię zachęcam do tego, żebyś powtarzał, powtarzała po mnie od razu. Będę dokładnie analizowała, jak wymówić te słowa, żeby były one dla Ciebie easy peasy lemon squeezy. Let's go! Pierwsze słowo to tired. Tired. Absolutnie nie chcę powtarzać tutaj tej niepoprawnej wymowy, dlatego że nie chcę, żeby ona Wam się w ogóle utrwalała. Dlatego ćwiczymy to na nowo, zerujemy to, co wiecie o tych słowach i ćwiczymy. Tired. A w zdaniu będzie tak. I'm tired after 8 hours of work. I'm tired after 8 hours of work. Zaliczone, idziemy dalej. Valley. Valley. Bardzo proste słowo. V zawsze czytamy jako W. Mówimy volleyball, valley, violin, vacation, prawda? Więc V zawsze jest jako W i tak samo w słowie valley. Valley. Problematyczna może być też końcówka IY na końcu, ale to będzie po prostu valley. Valley. The town's in the valley. The town's in the valley. Ok? Lecimy do trzeciego. Comfortable. To słowo, muszę przyznać, że spędza sen z powiek wielu, wielu moim uczniom na początku naszej wspólnej drogi, ale spokojnie da się je opanować. Dzielimy sobie to na sylaby. Comforter, comfortable, comfortable. I dlatego tak bardzo ważne jest też słuchanie zamiast bierne czytanie słów. No bo wiadomo, że jeżeli będziemy dosłownie czytać to słowo, to te sylaby nie mają nic wspólnego z tym, jak je wymawiamy, prawda? Więc pamiętaj, uaktywnij bardziej słuchanie niż czytanie, szczególnie jeżeli pracujemy nad wymową. That bed is comfortable. Brawo! Pamiętaj, nie poddawaj się za pierwszym razem. Musisz je wymawiać jak najczęściej się da, żeby to w końcu kliknęło. Tutaj problematyczna jest kompilacja liter, których tak naprawdę nie wymawiamy. I wymowa prawidłowa tego słowa to jest thought. Thought. Czyli tak naprawdę mamy dwie problematyczne sprawy. Początkowa głoska, czyli TH, o której będziemy też mówić spokojnie. No i cała reszta, co za nią idzie. Więc tutaj znowu ta zasada się przydaje. Słuchaj, a nie patrz i nie czytaj dosłownie, tak jakbyś to robił po polsku. Angielski nie jest językiem fonetycznym, a to oznacza, że nie wymawiamy tych słów tak, jak je widzimy. Musimy uczyć się po prostu wymowy.
Thought i bonusowe bought. I bought a new jacket and I thought it was expensive. I bought a new jacket and I thought it was expensive. Answer. Answer. Tutaj jest taka znana marka Answer.com czy coś takiego i ona też nam robi psikusa, to samo jak Half Price. Nie wymawiamy tego elf, half, ale dobra, wracamy do słowa answer. To W tutaj jest niewymawialne. Answer. Answer. I don't know the answer. No i właśnie idziemy do half. Half, gdzie to L jest niewymawialne, a tak samo mamy ten dźwięk A tutaj. Dlatego musimy dodać mu takiego powera, takiego kopniaka. Half. Half. I ate half of the cake. I ate half of the cake. I ate half of the cake. Area. O matko, ile ja wersji tego słowa słyszałam, co jest totalnie naturalne, no bo skąd mamy wiedzieć, jeżeli się nie uczymy wymowy? Macie swoją wróżkę, kowbojkę, strażniczkę waszego akcentu i wymowy amerykańskiej, <laughs> czyli area, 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 area. You got this. This area is very quiet. This area is very quiet. Brawo! Lecimy do następnego słowa, które również kojarzy nam się z czasami szkolnymi. Napisaliście mi, że jeżeli pracujecie w IT, to to słowo jest nagminnie źle wymawiane. To słowo to delete. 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 Tak, prosta sprawa. Nie ma co tutaj się, wiecie, nad tym rozpłaszczać. Na pewno to nie będzie wersja ta zła, <laughs> bo Amerykanie czy inni native speakerzy ogólnie nie zrozumieją w ogóle, o co Wam chodzi, jeżeli powiecie tę złą wersję. Delete. He deleted the files. He deleted the files. Okej, to słowo też bardzo często sprawia problem ludziom, którzy po prostu uczą się angielskiego albo chcą powiedzieć to po angielsku. To słowo to mountain. Mountain. I znowu podzielmy sobie to na sylaby. Mountain. Mountain. I tyle, tak? Nie ma co tutaj kombinować. Po prostu powtarzajcie po mnie, aż dopóki Wam się po prostu to nie utrwali. Mountain. Mountain. We're going to the mountains for winter holidays. We're going to the mountains for winter holidays.
Series. Series. Oj, znowu uruchomiła mi się Siri. Generalnie series, czyli właśnie seriale albo serie, tak? Tutaj też znowu te wszystkie literki robią nam psikusa, ale wymowa też jest bardzo prosta. Series. Cały czas mówicie na takim uśmiechu sztucznym. Series, series. <laughs> What's your favorite TV series? I'm watching a new series. I'm watching a new series. Great. Połowa już za nami, kolejne 10 przed nami. Salmon. Salmon, czyli łosoś. I tutaj to L nie jest wymawiane, a końcówkę MON nie chcemy mówić jako mon, salmon, tylko salmon. Salmon. We had salmon for dinner. We had salmon for dinner. O, to słowo po prostu opanowało cały świat, cały Instagram, dlatego że wszyscy lubią basic clothes, lubią ciuchy takie właśnie basicowe, tak, basicowe. I jest ok, jeżeli mówisz to tak w polskim, ale pamiętaj, że po angielsku musi to brzmieć po angielsku. Czyli jeszcze raz, basic. Tam nie ma dźwięku z. Basic. Basic. This is a very basic rule. Kolejne bardzo, bardzo tricky słowo i musicie się dobrze wsłuchać, żeby w ogóle usłyszeć tą różnicę, bo jeżeli ona jest tak mocno zakodowana w naszych głowach, to czasem ciężej będzie nam się tego dosłuchać. Ale posłuchajmy. Iron. I earn. O właśnie, I earn. Ja zarabiam. Iron. Iron. Tylko musimy właśnie to dobrze też zaakcentować. Iron. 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 I need to iron my t-shirt. I need to iron my t-shirt. Survival. Survival. Pamiętam, jak to słowo usłyszałam pierwszy raz z takiej spolszczonej wersji, survival, to serio nie rozumiałam w ogóle, o co tutaj <laughs> chodzi. Potem już jakby się przyzwyczaiłam do tej polskiej wymowy, ale to nie będzie survival, tylko survival. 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 Survival wasn't easy. Survival wasn't easy. Birthday. Birthday. Do tej pory słyszę też różne wersje tego słowa, ale spoiler alert, tam nie ma dźwięku Z. Nie mówimy, no właśnie, z tym dźwiękiem Z, tylko mówimy birthday. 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 Tutaj będzie po prostu trzeba poćwiczyć ten dźwięk F.
Th. Wiem, on jest trudny, nie zawsze klika od razu, ale uwierz mi, że kliknie, jak będziesz go ćwiczyć. Moi uczniowie są tego dowodem. Birthday. Happy birthday! Headache. Headache, czyli ból głowy. Tutaj to drugie słowo, ache, jest właśnie tym problematycznym słowem, no bo widzimy C, H i chcemy od razu przeczytać to jako czy. Ale tak to nie działa. Wiecie, że wymowa jest tricky, prawda? Więc wymawiamy to w ten sposób. Headache, headache, stomach ache, toothache i tak dalej, i tak dalej. I have a bad headache. I have a bad headache. Kolejne słowo, które ma końcówkę CH i nas to bardzo, bardzo wyprowadza z równowagi. Stomach. Stomach, czyli brzuch. Stomach. Stomach. My stomach hurts. My stomach hurts. Meme. Meme. Przyznaję, że sama źle wymawiałam to słowo. Spolszczyłam je sobie jako mem, ale mówimy meme. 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 That meme wasn't funny at all. That meme wasn't funny at all. Apple. Apple. To jest bardzo ważne słowo, no bo wiadomo, kto nie lubi jabłek? Apple, ale mamy też firmę, bardzo, bardzo popularną firmę Apple i często właśnie słyszę złą wersję tego słowa. No i po prostu pozbądźmy się tego błędu i pamiętajcie, wymawiamy to w ten sposób. Apple, apple. She ate an apple. She ate an apple. I mam tutaj dla Ciebie też bonusik, kolejna nazwa firmy, która bardzo często jest źle wymawiana, ale do firm sobie przejdziemy i oddzielnie, to będzie w ogóle oddzielny odcinek, ale ta firma, jej prawidłowa wymowa to LinkedIn. Linked, no bo tutaj mamy po prostu końcówkę ed, in. LinkedIn, LinkedIn. I found the job on LinkedIn. I found the job on LinkedIn. Tak się właśnie cieszę, kiedy Ty ćwiczysz ze mną wymowę. Daj znać koniecznie w komentarzu, jak Ci dzisiaj poszło, czy coś Cię zaskoczyło. I pamiętaj, ćwicz ze mną, możesz to wideo obejrzeć ile razy tylko sobie chcesz. To jest darmowa nauka dla Ciebie i aż grzech z niej nie skorzystać. Pamiętaj, że jeżeli chodzi o wymowę, nikt nie ma prawa też wyśmiewać Twojej wymowy. Ty też nie rób tego, bo to jest bardzo przykre, traumatyzujące i naprawdę spotykam się z wieloma osobami, które się do mnie zgłaszają, które po prostu uciekają od angielskiego, bo ktoś gdzieś skomentował ich angielski i do tej pory po prostu czują się z tym źle. Więc Ty nie musisz znać idealnie angielskiego, bo to jest Twój drugi język. Możesz go szlifować. Jeżeli chcesz po prostu brzmieć lepiej, chcesz z tego języka zrobić swoje hobby, ja jestem z Tobą, bardzo Ci gratuluję, jestem z Ciebie niesamowicie dumna, że działasz, że szlifujesz ze mną ten język. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Bye!